Nie mam dla was dobrych informacji. Wiecie, co się stało? Ukradziono nam Baby Sonika. Jesteśmy razem ze Smileslow i kazano nam w tej tajnej bazie obronić, prze, yy, obronić się przed nokautem zombiaków, którzy przyjdą z tamtego domu. Właśnie widzicie tamten domek za drzewem? Nie będę tam podlatywał, ale tam jest naprawdę dużo zombiaków i kazano nam tutaj yy, w tej bazie przeżyć, przetrwać inwazję zombiaków. No nie, nie ma takiej opcji. Wiecie co? Ja zrobię to po swojemu. Zaznaczamy tutaj, zaznaczamy tutaj, usuwamy tą tajną bazę, set zero i elegancko, dobra. Zrobiliśmy coś takiego, zrobimy swoją tajną bazę, zrobimy tajne pułapki, przez które będziemy musieli wygrać z tymi zombiakami, bo inaczej, inaczej będziemy mieć problem i nie odzyskamy Smileslowa. Także smileslow, yy, nie, jakiego Smileslowa? Nie odzyskamy Baby Sonika. smileslow jest razem ze mną i będzie dzisiaj budował. Słuchajcie, budujemy z białych bloków, a mianowicie z żelaza. Także ja ci wyrzucam tutaj żelazo, proszę bardzo, już możesz podłoże jakieś zrobić, trochę większa niż ta dirtowa. No i co, widzowie, możecie ogólnie zostawić łapencję do góry, będę bardzo, bardzo zadowolony. smileslow też, dla Baby Sonika możecie łapencję zostawić, super, on by się na pewno cieszył. No i miejmy nadzieję, że go odzyskamy. Dobra, smileslow już tutaj podłoże zrobił, także rób tutaj górę, a ja już zacznę jakieś pułapki robić. Już wam pokazuję, one będą nowoczesne, których jeszcze nie wykorzystaliśmy. To przemyślałem sobie tak na szybko. W ogóle inwazja ta zombiaków będzie za dziesięć minut, także naprawdę musimy się śpieszyć. Możecie odliczać, widzowie. E, dobra, gdzieś potąd zróbmy, tutaj zaznaczmy i lećmy tutaj do końca. Będzie to takie pułapki naprawdę głębokie, naprawdę kozackie, których jeszcze nie widzieliście. Widzicie coś takiego? Ej, może, może za duża, może przesadziłem, przesadziłem, dobra, okej, zamuruję to z powrotem. Tutaj zrobimy tak i naciśniemy set grass. Ups, jeszcze bez y, dobra, okej, mamy zamurowane. Dobra, elegancko. I co my byśmy mogli tutaj jeszcze zrobić? Wylejemy wodę, nie wodę, jaką wodę? Lawę na dole, z drugiej strony damy kolce. Jeszcze smileslow ma dla was taką maszynę, której wam jeszcze nie pokazywał i pokażę wam dzisiaj u mnie na odcinku, jak taka maszyna wygląda. Będziemy mogli z niej e, się od razu ubrać, ale sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. E, a ja sobie zaznaczę tutaj e, i tutaj damy lawę. Gdy oni tutaj wpadną, te zombiaczki, to na pewno padną, także wpisujemy tu set lawa, ok, niech się tam lawa rozleje. Dobra, rozlała się lawa. Tu na górę damy sztuczną trawę, ale przed tym, widzowie, jeszcze nie zapomnijcie zostawić subskrybera, jeżeli tego nie robicie. Ja biorę sztuczną trawę, no i lecę z zasłanianiem tego. Siup, muszę o coś takiego zrobić, dobra. I lecimy ze sztuczną trawą. Tutaj, smileslow, nie możesz wchodzić, na razie ci zaznaczę takim klockiem, ok. I zaraz z drugiej strony ci zaznaczę. Najpierw lecimy tą stronę, siup, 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 siup. E, dosyć szybko polecimy z tym. Dawaj, smileslow, buduj tamtą tajną bazę. O, bardzo elegancko ona powstaje. Też okna porób, okna porób, żebyśmy, widzicie? Ej, yy, bardzo mi się podoba, jak taki pałac prezydencki. Nie przedłużajmy, no i weź e, tam okna wybuduj, tak jak ci powiedziałem. Ja sobie tutaj rozbiję, zaznaczę gdzieś o tutaj, dobra. No i co, lecimy z drugą stroną sztucznej trawy, hop siup, hop siup, hop siup, nie możemy już tutaj wejść, bo wpadniemy do lawy. Także dobra, z jednej strony będą pułapki eleganckie, one będą pochowane, żadnej nie będzie widać, tylko takie dwa klocki, ale kto by się skapnął tam, że jakieś klocki coś tam mogą znaczyć. Po tej stronie możemy dać spajki, a po tamtej stronie od przodu to SmileSlow zaprezentuje swoją maszynę, a tutaj coś się wymyśli. Dobra, na razie dajemy tam spajki, hop siup, lądujemy tutaj, okej, coś takiego. Dajemy też w dół, żeby było spad, okej, tutaj zaznaczamy, lecimy tak i lecimy tutaj w tą stronę, dobra. Wpisujemy set zero i powinna się dziura zrobić, zrobiła się, teraz spajki trzeba rozłożyć, no i oczywiście sztuczną trawę. Zaznaczymy tutaj tak samo blokami jak i z przodu, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy czasem nie wpadli tutaj. E, dajemy coś takiego, na dole damy spajki. Spikę, poczekajcie, wezmę, znajdę, dobra, mamy spajki. I gdy oni tutaj wpadną, te zombiaczki, no to nie powinni przeżyć, ale czy tak się stanie, nie wiem, zobaczymy, przekonamy się. To trzeba zamurować, tutaj jakaś woda leci, a wody my tutaj nie chcemy, także to, to murujemy, okej, wszystko jest w porządku, woda ginie, teraz możemy dać spajki na dole. Nie, nie umiem komendy używać do tych spajków, także wezmę to ręcznie, szybko walnę i będzie, będzie git, będzie git, także lecimy. Zobaczcie, najpierw jeden pasek, hop, siup, lecimy z tym, nie musimy równo dawać tego, tylko tak, o, dajemy jak dajemy, okej, jest pięknie, mi się podoba, chociaż równo to by na pewno padli te, te, te zombiaczki, ale jak wpadną też do dziury, to jakby nie mają się jak wydostać, także nie będzie tego złego, jak wpadną i nie zginą, po prostu oni tu sobie zostaną, ale nie wiem, czy to tak zadziała, że mi Baby Sonika wtedy oddadzą, jak ich wszystkich nie rozwalę, także lepiej rozstawić te spajki wszędzie, dookoła, tak jak powinno być. Dobra, rozstawiamy, rozstawiamy, jeszcze trochę, jeszcze trochę i będziemy mieli całość gotową. Nawet, nawet to wygląda. Powiem wam, że z góry na pewno lepiej będzie to wyglądać niż teraz widzicie z tej perspektywy, co ja widzę. Okej, wszystko jest uzupełnione, tutaj jeszcze jednego brakuje, no i tak to się prezentuje z góry. Jak wam się podoba? Bo mi szczerze mówiąc całkiem nieźle. Okej, możemy tutaj pięć, dwa, trzy, jeden, trzy. Dobra, zrobimy coś takiego, zobaczcie, tak, tutaj tak, zaznaczymy to sobie, raz i dwa, okej. Teraz możemy sobie zobaczyć tu pięć, dwa, jeden, trzy, set, pięć, dwa, jeden, trzy i czy się udało? Nie, nie udało się. No co ja tutaj źle robię? No zawsze mam z tym problem. To nie działa. SmileSlow, pomożesz mi? Dawaj tutaj sztuczną trawę komendą, jakbyś mógł, żebym nie musiał tego murować, bo mi to trochę zejdzie, a my już nie mamy czasu. U, jeszcze nie tutaj stawiam, gdzie powinienem. Dobra, tutaj lecimy, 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 lecimy. Dobra, zobaczymy, czy SmileSlow ogarnie to komendą. Wziął różdżkę i tam czaruje. Czarodziej to jest mały. Dobra, tutaj, tak jak mówiłem, SmileSlow postawi swoją maszynę, której jeszcze nie widzieliście. Tak na razie prezentuje się nasza tajna baza. Całkiem nieźle to wygląda, ale wiecie co? Ja bym tutaj jeszcze dodał jakieś szyby, okna, żebyśmy cokolwiek widzieli. SmileSlow tutaj dał jakieś wyjście na zewnątrz. Z tej strony by się też przydało, no ale cóż, jak nie ma, to, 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 to trudno się mówi. Tutaj mam elegancko zaznaczone, tu dwóch tych się pozbyłem, nie, nie wiem jak to się stało. Dobra, zamuruję to jeszcze raz, hop siup, hop siup i okej, jest git, tutaj mamy zaznaczone, SmileSlow dał sztuczną trawę, nic nie ma widać, Dobra, e, SmileSlow, słuchaj, weź tutaj tą maszynkę z przodu postaw, a ja coś tutaj wykombinuję. Tylko co by mógł tutaj dać, postawić z tej strony e, jakąś taką pułapkę, przez którą nie będą mogli przejść. Zobaczmy, co mamy w ekwipunku, co byśmy mogli tutaj użyć. E, mamy jakieś trapy, ale spajki a trap to to samo, muszę być bardziej kreatywny. Widzowie, możecie napisać mi w komentarzu na dole, co wy byście za pułapki porobili. Ja myślę, żeby zrobić coś takiego jak... E, co by tu zrobić? Chwila, chwila, moment, moment. Może, może T N T byśmy zrobili. O, to by nie było złe. Dobra, wiecie co? W-, zrobimy tutaj dziurę, ale trochę dalej niż ta tajna baza jest, bo jak to T N T wybuchnie, to nie będzie dobrze. Także robimy coś takiego, zaznaczamy tutaj, hop, siup, okej, lecimy tu i dajemy tutaj. Set zero wpisujemy, na dole dajemy T N T, na górę sztuczną trawę, no i powinno to wszystko zadziałać, a czy tak się stanie? Nie wiem, zobaczymy. Lecimy tutaj potąd, okej, tu dajemy trawę, okej, teraz drugi, cyk, cyk, set zero, no i mamy gotowe. Zobaczcie, jak to wygląda, damy tutaj T N T, nie powinno to dojść do naszej tajnej bazy, także zaznaczmy tutaj T N T. E, dwa paski mogą być, okej, tutaj set, e, T N T i powinno się pojawić, tak, pojawiło się elegancko, teraz możemy dać sztuczną trawę, no i co? E, będziemy podpalać to, a właśnie, jakoś trzeba wykombinować to, żeby podpalić. Okej, już mam jakiś pomysł, poczekajcie, zrobimy coś takiego, żeby to poszło do góry, jedno T N T to nie będzie widać. Dobra, będę wiedział, gdzie mam podpalić. Teraz SmileSlow da tutaj sztuczną trawę i nie powinno nic bi-, być widać. A gdy oni tylko podejdą, to powinni tutaj wpaść do tej dziury. Ja podpalam to T N T, to wszystko wybucha i powinniśmy ich zniszczyć. Czy tak się stanie? Zobaczymy. E, SmileSlow, jak tam udało ci, wyszło ci? Dawaj tutaj jeszcze. E, tutaj sztuczną trawę postaw, żeby to jakoś wyglądało, a ja się zajmę czymś w środku. No i wszystko jest już gotowe, sami zobaczcie, jak to wygląda. Ej, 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 nie wpadaj tam, bo do, do, rozwalisz wszystko. Zaklej to z powrotem, elegancko, widzicie, pod spodem są T N T. Poczekajcie, może ja tutaj wlecę i wam pokażę, jakie to jest wielkie. I tutaj mamy dwie, dwie albo trzy, trzy, albo cztery, nie, dobra, trzy. Trzy razy T N T, wiecie, jak to będzie wybuchać? Ło chłopie, na takiej powierzchni. Dobra, wychodzę stąd, weź to wszystko, zamuruj. Zobaczcie, jaką maszynę zrobił SmileSlow, o której wam mówiłem. Wlecę teraz pod ziemię i sami zobaczcie, ocencie ją. Działa ona w następujący sposób. Podchodzi się tutaj, tutaj mamy sztuczną trawę, jak te zombiaki tu wpadną, my tu schodzimy po schodkach normalnie, wtedy mamy tutaj taką dźwignię, tą dźwignię po naciśnięciu, zobaczcie, co się dzieje, widzieliście te strzały? One wszystkie poleciały, to będzie super. Im więcej razy nacisnę tą dźwignię, tym, e, więcej strzał poleci, także wychodzimy stąd, okej, wychodzimy, wychodzimy, zamykamy to, żeby te zombiaki czasem tutaj nie weszły. Tutaj mamy spajki, tak jak widzi-, oglądaliście, tutaj było lawa, tak, lawa tutaj, tutaj T N T, no i w środku mamy tylko dwa mieczyki, tylko to będziemy mogli używać, nic więcej. Tu w środku to tak wygląda, poczekajcie, wlecę do środka, wam pokażę, jak to na dole wygląda. W sumie jeszcze nie umeblowaliśmy tego, ale da się wyjść, wejść, normalnie są guziki, przyciski do wyjścia, mamy też, e, lustra, możemy zobaczyć, ale na, na początek wiecie co?
Już jest naprawdę późno, zrobiła się noc, za chwileczkę wam to pokażę. W sumie to zobaczcie, wejdę sobie drzwiami tutaj elegancko, wychodzę sobie i zobaczcie, noc już się zrobiła, a co to oznacza? Oznacza to atak zombie, także musimy się przygotować, wejść do domku, sklirować sobie ekwipunek, mi już on nie jest potrzebny. No i co, wchodzimy sobie do domku, idziemy na górę wypatrywać. Chodźmy na górę i zobaczmy, jak to wygląda z góry. Poczekajcie, podlecę sobie tutaj i jest, zaczęło się, zobaczcie, są zombiaki, dostałem survival, w końcu zaczęło się. Dobra, a gdzie jest Baby Sonic? On miał być gdzieś na widoku, poczekajcie, widzę, stoi tam za kratami, widzicie go? Wystawili go do góry i on jest wygraną. Gdy my wygramy, to odzyskamy tego Baby Sonica, który sobie tam stoi, a w umowie było, że my po tych zombiaków musimy przyjść, także SmileSlow, bierz się za robotę, chodź za mną, idziemy po tych zombiaków, żeby tu przyszli. W ogóle trzeba wziąć mieczyki. Wziąłeś sobie już swój mieczyk, ja przygotowałem tutaj, mamy dwa mieczyki tylko do walki, nic więcej. Nie jesteśmy ubrani, dostaliśmy już survival, także otwieramy drzwi, wychodzimy stąd, no i uważajmy na tą sztuczną trawę. SmileSlow, uważaj, żeby nie wpaść na dół. Okej, i idziemy, idziemy po tych zombiaków. Musimy zrobić tak, żeby oni wszyscy wpadli tutaj do sztucznej trawy, obojętnie z której strony, bo wszędzie są pułapki. Na początek musimy ich wszystkich zebrać, czyli podejdźmy do nich od, yy, od tyłu. Od tyłu wtedy biegnijmy yy, po prostu, bo musimy załatwić wszystkich, co nie? I wtedy biegnijmy sobie po prostu do naszej tajnej bazy się schować, skryć się. Później, gdy my ich rozwalimy, o, już się rzuciły na mnie, czy na SmileSlowa? Na mnie się rzuciły. Dobra, biegnę dookoła, biegnę dookoła. Szybciutko, szybciutko, tutaj tędy, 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 elegancko. Dobra, bierzemy ich wszystkich, ile ich jest? Łopanie! Dobra, biegniemy, biegniemy, mam nadzieję, że za mną biegną. Chodźcie, chodźcie, zombiaczki, zapraszam was, tak jest, tutaj, tutaj, tu mam tajną bazę. Ło, zobaczcie, ile ich idzie za mną. Teraz tutaj, tędy, tędy, muszę uważać, żeby oni czasem yy, po prostu mnie nie przekiwali i nie przeszli tak jak ja. Dobra, ja już przeszedłem. Stajmy sobie tutaj, najpierw niech do spajków wejdą. O, SmileSlow ich prowadzi. Dawaj, SmileSlow, tutaj, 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 przejdź koło tego, przejdź koło tego, tak jest, żebyś nie wpadł, żebyś nie wpadł. I dawaj tu, za mną, za mną, za mną, tutaj stań sobie gdzieś. E, tu są spajki, więc musisz uważać. Dawaj, chodź, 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 szybko, szybko, na prawo, na prawo, na prawo. Uciekaj na prawo, o tak jest, wpadają, wpadają, ale nie wszyscy. No co żeś ty narobił? Chodź tutaj z powrotem teraz, oni muszą powpadać. Tak jest, zombiaki wpadają, zobaczcie, niszczą się tu na dole. Jest, do lawy wszyscy. Tak jest, o to chodzi, wpadajcie zombiaczki, chodźcie tu. Jo, się zablokowali, patrzcie, omijają te i zmądrzyli się. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz przeskakujemy, hop, siup i przejdźcie, przejdźcie zombiaczki. Zobaczcie, biegną dookoła, ej, oni są naprawdę mądrzy. Dawaj, dawaj, SmileSlow, musimy ich załatwić wszystkich. Tak jest, podchodzą do mnie, dobra, mieczykiem, mieczykiem ich, mam dosyć mocny mieczyk, także powinienem ich rozwalić. A macie zombiaki, rozwalę was i odzyskam Baby Sonica. A macie, padajcie. Jest, udało nam się, ale co to, wszystkie zombiaki? Nie, niestety połowa tam została i nie przyszła do nas. Dobra, ta pułapka się sprawdziła, naprawdę, lawowa jest git, to teraz trzeba przetestować inną. Przetestujmy e, może tymi ze spajkami, co? Ja po nich pójdę, SmileSlow, a ty przygotuj tamtą pułapkę, okej? Ja po nich idę, także Yy, odzyskamy tego Baby Sonika, oni go pilnują, zobaczcie, są u góry, dobra, ja wskakuję, po nich idę, chodźcie zombiaczki, chodźcie, tutaj jestem, a macie, a macie, wow, jeszcze padnę za chwilę, nie mogę paść, nie mogę paść, bo nie wiem, gdzie się odrodzę, dobra, zombiaki za mną idą, teraz muszę ich wykiwać i przejść po prostu koło tych spajków, nie, wpadłem do T N T, dobra, muszę jakoś wyjść, muszę to rozwalić, muszę to rozwalić, jak najwięcej T N T pozbierać, okej, o to chodzi, o to chodzi, zbieraj to i sobie podbuduję się i wyjdę, hop siup, hop siup, hop siup, dobra, wyszedłem, wyszedłem, elegancko, jeszcze wyżej się podbudujmy, no i wychodźmy stąd, gdzie są ci zombiaki? Zostali tam, wróćmy się po nich, wróćmy się po nich, ja niestety spadłem do T N T, oni też tam wpadają, ale w sumie o to chodzi, niech jak najwięcej ich tam wpadnie. Tu jeden zombiaczek do mnie idzie, muszę go rozwalić, ci wpadli do wody, co jest grane? Ej, zombiaki, no chodźcie tu, zapraszam was wszystkich, tak jest, dokładnie, chodźcie, chodźcie wszyscy, zapraszam tutaj do mnie, hop siup, idziemy, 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 powoli, powoli, żeby się nic tu nie rozwaliło. Dawajcie zombiaczki, dawajcie, chodźcie za mną, wy też, wy też, zapraszam was, zapraszam tutaj, to trzeba przeskoczyć, hop siup, ej, nie zwalcie mnie do tego T N T, ja już nie chcę drugi raz wychodzić, chodźcie, chodźcie, o, zobaczcie jaką grupę zbawiłem, dobra, dobra, chodźcie, tutaj jestem, tak jest, tu, zapraszam. Oni coraz bardziej wolniej idą, jakby się przestraszyli, ale dosyć dużą grupę ich tutaj wziąłem. Re o, SmileSlow jest u góry, SmileSlow, dawaj, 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 dawajcie zombiaczki, dawajcie, nawalamy je, wpadajcie tutaj, ej, gdzie jest ta duża grupa? Poczekaj, SmileSlow, zbaw ich tutaj, żeby oni tu przyszli, a macie, poczekajcie, przejdę sobie tutaj, oni wpadną, oni wpadną, tak jest, wpadli, <laughs> ha! Udało się, padają pewnie tam, zobaczmy, i padli, tylko chmurki poleciały, dobra, reszta zombiaków idzie, zapraszam, zapraszam do mnie, tak jest, tak jest, wpadajcie, wpadajcie, ej, jak, jak wyszedł, jak wyszedł, kozak, no dobra, dał radę, temu, te, temu się poszczęściło, wepchnę go, okej, daliśmy radę, tu by trzeba było zamurować, także zamurujmy to T N T, a macie, wpadajcie tam do środka, no gincie, dobra, to nie jest zbyt dobre, wiecie co, ciężko ich tutaj zbawić, oni są coraz mądrzejsi i to przeskakują albo tam nie wchodzą, tylko parę wpadło i oni są wszyscy po tamtej stronie. SmileSlow, a patrzałeś może z drugiej strony, czy nikogo nie ma? Wejdźmy, podejdźmy tutaj i sprawdźmy, czy ktoś tutaj jest. Są zombiaki, ej, oni nas obkrążyli, ich jest więcej! Zobaczcie, ile zombiaków tu jest! Jo, kozacko, dobra, musimy ich zbawić tutaj, żeby oni wpadli. Tu, gdzie ja? Nie, nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, muszę jakoś stąd wyjść. Dobra, rozbijam to szkło, rozbijam, rozbijam, przechodzę sobie i wy, wy nie przechodźcie! SmileSlow, rozwaliłem tą pułapkę, dobra, spróbuję ją teraz nacisnąć, włączyć ją, czy ja ją włączyłem? Chyba tak, ale tu jest tyle zombiaków, że nie dam rady wyjść. Dobra, wychodzę do góry, wychodzę, ja chcę wyjść, ja chcę wyjść, uciekajmy stąd szybko, jak najszybciej, jak najszybciej. Okej, zombiaczki, a macie! SmileSlow, pomóż mi, bo padnę, padnę, w twojej pułapce jestem. Hop, siup, wychodzimy stąd, a masz zombiaczku, a masz zombiaczku, padaj ty rzesz. Dobra, wychodzimy teraz po drabinkach do góry, wychodzimy, tu są zombiaki u góry, a macie zombiaki! Wpadajcie tutaj, wpadajcie tutaj, zapraszam, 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 tak jak najwięcej zombiaków, zobaczcie, wpadają tu elegancko. Hop, siup, przeskoczmy to, dobra, i te zombiaczki coś nie chcą wpadać, wszyscy to omijają, ale kozacko.
Dobra, muszę ich zbawić tutaj do T N T, żeby weszli i to wywalić. Także chodźcie tu, zombiaki, zapraszam, zapraszam do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Nie pchajcie mnie, nie, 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 nie ma takiej opcji. Dobra, teraz przechodzę tutaj. Oni powpadają do tego z T N T, tak jest, powpadajcie, powpadajcie i wpadli, wpadli, połowa wpadła, okej. SmileSlow ich tu zapędza, coraz mniej ich jest, jeszcze tam w tajnej, w tajnej bazie trochę ich jest. Powpychajmy ich i wiecie co, weźmy T N T i wywalmy to u nich. Wywalmy to u nich, bo niestety wszystkich tutaj nie zbawię, żeby przyszli. Także SmileSlow, zbieraj T N T, weź po, po... O, tam są w ogóle. Dobra, możemy to podpalić. Dawaj, podpalimy to, ty masz T N T. Dawaj mi krzesiwo, ja to wszystko podpalę, zobaczymy, jak te zombiaki tu wybuchną. Wyrzuć mi krzesiwo, jak możesz. Dawaj, dawaj, szybko, a ja im powyrzucam to tutaj, co mi nie jest potrzebne. Dobra, krzesiwo już dostałem, patyki im powyrzucam, strzały też. Idziemy podpalić to T N T i uciekamy od tej tajnej bazy, bo może dojść do tej tajnej bazy. Dobra, podpaliłem to. Uciekaj! SmileSlow, uciekaj! Szybko! Wow, wybuchy są! Wybuchy, wybuchy! Jak mocno wybucha do tajnej bazy dochodzi! Co się dzieje? Nasz bezpieczny dom, co się z nim dzieje? Tu T N T wybucha, łopanie, jaką dziurę to zrobiło i rozwaliło nam e, tą nasz dom bezpieczny. Ale dobra, została tylko dziura. SmileSlow potrzebuje więcej T N T, żeby to wszystko ich tutaj popodpalać elegancko, żeby zginęli. Zobaczcie, ile ich jest. Dawaj, SmileSlow, jakąś armatnicą ich załatw albo coś, bo ciężko będzie ich sprowadzić do tamtych pułapek, które już mieliśmy. Oni się wycwanili i wiedzą, co to są za pułapki. Rozkładaj tu T N T, żeby to wszystko wybuchło. No i z Baby Sonika trzeba jakoś wyciągnąć z tej ramy tam, której jest uwięziony. Także e, chodźmy tutaj, ucieknijmy im trochę. Ej, no nie, ich jest coraz więcej, nie rozwalę ich tym mieczykiem. SmileSlow wyciąga jakąś broń, wiem, że masz, wiem, że się zabezpieczyłeś. O, on tu T N T wywala, elegancko, ale wiesz co, tu jest ich większa grupka. Ja pójdę z nimi tutaj do tego T N T, wchodzimy do domku, żeby uwolnić jakoś SmileSlow, e, tego, Baby Sonika w ogóle. Baby Sonic, już idziemy, wsparcie nadciąga, niczego się nie obawiaj, zaraz wujek Sebek przyjdzie. Okej, wchodzimy sobie tutaj, musimy wejść jakoś do góry do niego. Okej, tu jest za dużo zombiaków, za dużo, za, za, za dużo, za dużo, za dużo. Odejdźcie, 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 zombiaczki, wow! Musimy stąd uciekać jak najszybciej, ale bez uwalniania Baby Sonika ja stąd nie odchodzę. Nie ma takiej możliwości, nawalamy tych zombiaków, a macie, padajcie! SmileSlow tu rakietnicą nawala, co się dzieje w ogóle? Ej, dawaj mi jakieś bronie, dawaj mi jakieś bronie, wiem, że masz nie tylko armatnice, dawaj mi jakieś inne. Dawaj bronie, bo cię naceluję, SmileSlow, już nie będzie tak śmiesznie. O, przy, dał, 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 wyrzucił elegancko, dobra, pozbierajmy sobie te bronie. No i co, nawalajmy tych zombiaczków, musimy ich wszystkich rozwalić, żeby odzyskać Baby Sonika, albo po prostu podejdźmy do tej, tej, tej tajnej bazy. Jeszcze potrzebujemy kilofa, kilofa najlepiej diamentowego, żeby rozwalić te kraty u góry. Przy Baby Sonicu stoi ktoś. Dobra, okej, ja rozwalam tych zombiaków na razie, żeby jakkolwiek do niego dojść. Dawaj, SmileSlow, nawalamy, kończymy z nimi, kończymy, macie, padajcie, padajcie, zombiaczki, tak jest, tak jest. Gdzie oni jeszcze są? Gdzie oni się wszyscy podzieli?
Ej, chyba z nimi wygraliśmy. Tak jest, udało się, zobaczcie, nikogo już nie ma. Została tylko jedna wielka dziura, no i Baby Sonic u góry. Idziemy go wypuścić. SmileSlow, dawaj mi kilofa diamentowego, ja już ci oddaję bronię, nie są mi one potrzebne. Wyrzucam to wszystko, mieczyki też mi nie są potrzebne. Wyrzucamy elegancko, dobra, jeszcze to wyrzućmy to. On mi wyrzucił tutaj diamentowy mieczyk, yy, znaczy kilof, także ja idę po Baby Sonica, wypuścić go stąd. Yy, siup, siup, podbudujmy się do góry, do góry, do góry. A ty wiesz co, SmileSlow, zostań na dole. Pilnuj tam, czy jeszcze zombiaków nie ma, jak są, to dobij je, a ja idę do Baby Sonica. Już po ciebie idę, Baby Sonicu, otwieram ci tu, wychodź, wychodź, zapraszam cię, wychodź stąd, uciekamy, uciekamy stąd, dawaj Baby Sonicu, już mnie, już nikt ciebie nie zabierze ode mnie, także musimy stąd uciekać. SmileSlow, dawaj, zawijaj się stamtąd. Także widzowie, udało nam się przed zombiakami uchronić, daliśmy radę, nasza tajna baza została rozwalona, ale najważniejsze, że uratowaliśmy Baby Sonica. Baby Sonic, chodź tu, bo znowu się zgubisz i ktoś cię weźmie. Tym razem nie możemy na to pozwolić, także co? Wbijcie na mój drugi kanał, zobaczcie, co tam nagrywam. Możecie wbić na mojego Instagramka, tam za niedługo pojawi się moje zdjęcie z prawdziwego życia, z prawdziwą twarzą. Także jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda w prawdziwym życiu, to wbijaj na Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie, a ten odcineczek już się będzie kończył, także co? Ja się z wami e, żegnam, Baby Sonic też się z wami żegna. Baby Sonic, gdzie jesteś? Chodź tutaj do mnie, pożegnaj się z widzami. Halo, o, tu jest. Dobra, pomachaj chociaż widzom. Na, do, do, do widzenia. O, właśnie, macha do was Baby Sonic, także na razie, cześć!